Witajcie w PolishRepo. Kiedy większość z nas myślała już o sylwestrowej zabawie, Polskę dosłownie zamroził potężny atak zimy. W dzisiejszym materiale przyjrzymy się bliżej, jak doszło do tego kryzysu, który sparaliżował cały kraj.
No właśnie, schyłek 2025 roku. Zamiast odliczania do północy i świętowania, Polska musiała zmierzyć się z czymś zupełnie innym. Nadeszła zima, ale nie taka, jaką znamy. To było potężne uderzenie, które zamieniło noworoczne plany w walkę o przetrwanie.
I wszystko potoczyło się błyskawicznie. Zaczęło się 30 grudnia od gwałtownej burzy śnieżnej. Już następnego dnia, w Sylwestra, mieliśmy do czynienia z kompletnym paraliżem na kluczowej drodze S7. A kilka dni później, 3 stycznia, sytuacja była na tyle poważna, że do Elbląga przyjechał sam premier. Zobaczmy więc krok po kroku, jak te kilka dni ekstremalnej pogody wywołały kryzys na skalę całego kraju.
Dobrze, więc cofnijmy się do samego początku. Jak to się stało, że żywioł uderzył tak nagle i z taką siłą?
No cóż, mieliśmy tu do czynienia z prawdziwą kumulacją. Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej ostrzegał, ale rzeczywistość przerosła oczekiwania. Mówimy o intensywnych opadach śniegu nawet do 15 cm, do tego bardzo silny wiatr w porywach do 60 km na godzinę. Taka mieszanka tworzy zawieje i zamiecie, a gdy temperatura spada w okolice -1 stopnia, każda droga zamienia się w lodowisko. To był niestety idealny przepis na katastrofę.
I ta katastrofa miała swoje epicentrum. Miejscem, gdzie dramat rozegrał się na największą skalę, była droga ekspresowa S7. I tu dochodzimy do sedna problemu. Z jednej strony mamy totalnie zablokowaną drogę, a z drugiej, no właśnie, przyczynę. Wystarczyło kilka wzniesień w okolicach Ostródy. Tiry, często na nieodpowiednich oponach, po prostu nie dawały rady podjechać pod górę. Zaczęły się ślizgać, tracić przyczepność, stawać w poprzek jezdni i tak lawinowo jeden po drugim zablokowały kompletnie całą trasę w obu kierunkach. To był początek prawdziwego transportowego koszmaru.
A jakby tego było mało, zapadła noc. Temperatura spadła do -3 stopni. Auta, które jeszcze kilka godzin wcześniej były środkiem transportu, stały się lodowatymi metalowymi klatkami.
I ten korek rósł i rósł, aż osiągnął ponad 20 km długości. Spróbujmy to sobie wyobrazić. To dystans jak z centrum Warszawy na jej dalekie przedmieścia. Setki samochodów, a w nich ludzie. Rodziny z dziećmi, osoby starsze. Wszyscy uwięzieni na całą noc. I to w noc sylwestrową.
Ale w samym środku tego chaosu, zimna, pojawiło się światełko. Prawdziwi bohaterowie tej nocy. Strażacy, policjanci, a nawet lokalni wolontariusze, którzy na własną rękę organizowali pomoc. Przedzierali się pieszo między samochodami, rozdając gorącą herbatę, kawę, koce. To była walka z czasem i mrozem, która trwała aż do świtu, kiedy w końcu udało się pługom przebić i udrożnić trasę.
Jednak to, co działo się na S7, choć najbardziej dramatyczne, było tylko wierzchołkiem góry lodowej. Problem rozlał się na cały kraj.
Spójrzmy na te dane, bo one naprawdę dają do myślenia. Paraliż transportu drogowego był niemal 100-procentowy. Ale to nie wszystko. Kolej? 3/4 połączeń z problemami. Lotniska? Ponad połowa operacji wstrzymana lub opóźniona. Mówiąc wprost, Polska na kilka dni po prostu stanęła w miejscu.
I te liczby przekładały się na konkretne ludzkie dramaty. 16 opóźnionych pociągów dalekobieżnych, odwołane kursy regionalne, lotnisko w Modlinie wstrzymało pracę na 6 długich godzin, ponad 5000 domów zostało bez prądu, a w niektórych miejscach, jak we wsi Dylewko, ludzie byli kompletnie odcięci od świata przez zaspy sięgające pół metra. A do tego wszystkiego w Elblągu pojawiło się jeszcze jedno zagrożenie – groźna cofka i realne ryzyko powodzi.
Okej, sytuacja była więc krytyczna. Władze musiały zareagować. I to szybko. Rozpoczęła się prawdziwa operacja ratunkowa.
Jak wyglądała ta reakcja? No więc po pierwsze, w Warszawie zebrał się sztab kryzysowy. Decyzje zapadały błyskawicznie. Krok drugi. Wzmożone kontrole tirów, żeby sprawdzić opony i przygotowanie do zimowych warunków. Krok trzeci. Na drogę S7 rzucono cały dostępny ciężki sprzęt do odśnieżania. I wreszcie krok czwarty. 3 stycznia do Elbląga, jednego z najbardziej dotkniętych miast, przyjechał premier Tusk, żeby osobiście nadzorować akcję. A właśnie, ta cofka, o której wspomniałem, co to właściwie jest? To naprawdę ciekawe i jednocześnie groźne zjawisko. Kiedy z północy wieje bardzo silny, sztormowy wiatr, potrafi on wepchnąć wodę z Zalewu Wiślańskiego z powrotem w górę rzeki Elbląg. Poziom wody gwałtownie rośnie i pojawia się ogromne ryzyko powodzi w mieście. Na szczęście tym razem służbom udało się opanować sytuację i zapobiec najgorszemu.
No dobrze. Kryzys został zażegnany, drogi odblokowane, prąd przywrócony, ale po każdej takiej sytuacji pojawia się pytanie, czego się nauczyliśmy i co zrobić, żeby to się nie powtórzyło? Wnioski?
Po pierwsze, trzeba więcej przydrożnych czujników pogody, które dadzą wcześniejsze ostrzeżenie. Po drugie, systemy zarządzania ruchem muszą być aktualizowane w czasie rzeczywistym. Pojawił się też postulat budowy specjalnych ramp do odśnieżania ciężarówek, zanim wyruszą w trasę. I tu ciekawostka. Informacja o odciętej wsi Dylewko dotarło do służb przez media społecznościowe. To pokazuje siłę nowych technologii. Ale służby od razu przypomniały, media społecznościowe mogą pomóc, ale podstawowym i absolutnie najważniejszym numerem w każdej sytuacji kryzysowej jest i zawsze będzie 112.
Ten atak zimy był więc jak zimny prysznic, pokazał, że mimo całej naszej technologii żywioł wciąż potrafi nas zaskoczyć i sparaliżować. Ujawnił słabe punkty w systemie, ale też pokazał coś niesamowitego – siłę ludzkiej solidarności i chęć niesienia pomocy. I zostawia nas z tym jednym kluczowym pytaniem. Dzięki, że byliście z nami przy tej analizie. Jeśli interesują Was podobne materiały o kluczowych wydarzeniach, koniecznie zasubskrybujcie kanał PolishRepo. Do zobaczenia.